Pułapka snajperska. Snajper celowo strzela, aby zranić zamiast zabić wrogiego żołnierza, a ostatecznym celem jest wciągnięcie większej liczby jednostek wroga w pole ostrzału, aby snajper mógł do nich strzelać, gdy będą udzielać pomocy. Salwa. Celem tej techniki jest zaskoczenie wroga i pokonanie go tak szybko, jak to możliwe, aby uniknąć jego reakcji. Odbywa się to poprzez oddanie pierwszego strzału ze wszystkich dział jednocześnie i jest szczególnie dobra w marynarce wojennej, ponieważ pomaga również w ustawieniu zasięgu ognia, ponieważ wiele rozprysków jest bardziej widocznych niż pojedynczy. Było to najczęściej praktykowane podczas I i II wojny światowej. Pozycja opuszczona. Czołg musi dostać się na zbocze wzgórza lub użyć osłon, aby odsłonić jak najmniej swojej powierzchni. Dzięki temu lufa byłaby jedyną częścią widoczną dla wroga. Jest ona nadal używana we współczesnych czasach, ale ma pewne wady. Ta technika nie nadaje się do każdego rodzaju terenu, zwłaszcza że czołgi muszą mieć wystarczająco duże ujemne wzniesienie i muszą pozostać w tej samej pozycji, aby się nie odsłonić. Jeśli czołg chce przejść z obrony do ataku, miałby złą pozycję, ponieważ odsłaniałby spód, który zwykle jest najsłabszą częścią. Pełzająca zapora. Technika ta polega na stopniowym napieraniu ognia artyleryjskiego w celu zapewnienia osłony piechoty nacierającej w stronę okopów wroga. Jest to lepsze niż użycie artylerii bezpośrednio na okopach, gdyż są one na to odporne i obrońcy mogliby być łatwo zastąpieni, a druty kolczaste pozostałyby nienaruszone. Jednak jest to dość niebezpieczne, ponieważ wymaga koordynacji piechoty i artylerii, aby uniknąć eksplozji zbyt blisko piechoty. Blitzkrieg. Technika ta zasłynęła przez Niemców podczas II wojny światowej i polega na szybkiej, przytłaczającej i gęstej koncentracji sił w kształcie strzały z piechotą zmechanizowaną i zmotoryzowaną z czołgami z przodu, z zamiarem nie atakowania faktycznej linii frontu, ale przełamania jej. Używali także artylerii i wsparcia powietrznego. Jedną z największych zalet tej techniki jest to, że wytrąca ona wroga z równowagi poprzez ciągłą zmianę linii frontu. Lisie nory to dziury, w której znajduje się dwóch żołnierzy w celu obrony, gdy wrogowie są zbyt blisko dzięki kamuflażowi. Mówi się, że technika ta została pierwotnie stworzona do walki z blitzkriegiem. Były pewne odmiany tej metody, na przykład Niemcy używali wieżyczek, a Japończycy byli lepiej ukryci dzięki ograniczonej przestrzeni, która pozwalała na przedostanie się do niej tylko jednej jednostce piechoty, co czyniło ją skuteczniejszą w przypadku zasadzek niż obrony. Rozpoznanie ogniem prawdopodobnych pozycji wroga, aby sprawdzić, czy zareagują w celu potwierdzenia swojej pozycji lub nieobecności. Pojedyncze okrążenie. Jedna dywizja atakuje przód, a druga wkracza z boków w tył wroga i powstrzymuje jego posiłki lub do nich strzela. Szczypce. Gdy wróg przeprowadza frontalny atak, jednostki centralne pozostają w centrum, podczas gdy dwa skrzydła wychodzą na zewnątrz i wkraczają na stronę wroga, zmuszając go do walki na dwóch frontach i ostatecznie go otaczając. Porządek ukośny to kolejna taktyka flankowa, w której jedna część armii skupia się na jednej stronie, a druga powoli porusza się ukośnie, aby dzięki koncentracji sił przebić się przez linię wroga. Pozorowany odwrót. Udając odwrót, przyciąga się wroga znajdującego się w bezbronnej pozycji, często zamienia się w prawdziwy odwrót, ponieważ niezdyscyplinowane wojska prawdopodobnie stracą spójność i wycofają się w rzeczywistości. Odwrócony klin. Słabe centrum wycofuje się powoli pod naporem wrogów, podczas gdy skrzydła napierają do przodu, próbując otoczyć wroga. Duża odpowiedzialność spoczywa tutaj na skrzydłach. Przekraczanie T linia okrętów wojennych krzyżuje się przed linią wrogich statków, co sprawia, że każdy poziomy okręt wojenny jest w stanie strzelać do statków pionowych z każdego działa, podczas gdy statki pionowe mogą atakować tylko z dział przednich. Naprzemienna osłona to taktyka naprzemiennego ruchu, która pomaga jednostkom iść do przodu, gdy są pod ostrzałem. Dzieli drużynę na dwie części, jedną zapewniającą osłonę i drugą, która wykonuje manewry. Gdy ruchoma część drużyny dotrze do celu, zatrzymuje się i zacznie używać ognia, aby osłaniać drugą część, która zaczyna się poruszać i tak dalej. Zasadzka. To atak z zaskoczenia wykonywany przez ukryte jednostki, które czekają na sprzyjające pozycje lub warunki, aby rozpocząć atak. Potyczki. Harcownicy to oddziały umieszczone przed głównymi jednostkami, które pozostają w bardzo rozproszonym szyku i nękają wroga, wdając się w małe i sporadyczne walki, aby opóźnić jego ruch, zakłócić jego atak lub osłabić jego morale. Rajdy okopowe, stosowane głównie podczas I wojny światowej, polegały na przeprowadzeniu nocnych ataków z zaskoczenia na małą skalę na okopy wroga. Zwykle czołgali się powoli na centrum strzegącego małego odcinka linii okopów, zabijali ich tak cicho, jak to możliwe i wrzucali granaty do okopów, gdzie wrogowie spali. Taktyka używana do przechwytywania lub unieszkodliwiania sprzętu, zbierania informacji wywiadowczych poprzez przejmowanie dokumentów. Powracający najeźdźcy ryzykowali przyjazny ogień, więc zwykle mieli system haseł umożliwiający identyfikację. Rój. Ta taktyka służy do przełamania głównej obrony poprzez atak wieloma autonomicznymi jednostkami. Jest używana głównie w wojnie asymetrycznej, gdzie jedna strona ma znacznie mniejszy rozmiar i dezorientuje wroga dzięki nieregularnym atakom, które zwykle mają miejsce z wielu pozycji. Klin bojowy to grupa jednostek poruszająca się do przodu w formacji trójkątnej. Był częściej używany w czasach starożytnych, kiedy głównym celem była walka w zwarciu, ale nadal jest używany dzięki doskonałej świadomości sytuacyjnej, jaką zapewnia. Jest również często używany przez oddziały policyjne. Pokonaj w szczegółach. Jest to najbardziej przydatne przeciwko liczniejszemu wrogowi i polega na podzieleniu swoich sił na mniejsze części, co powoduje, że wróg również podzieli swoje siły, a następnie sprowadzeniu dużej części swoich sił do walki z małymi jednostkami wroga po kolei, a nie w jednej wielkiej walce.
Interdykcja lotnicza. Bombardowanie punktów strategicznych, które nie stwarzają bezpośredniego zagrożenia, ale zmieniają przebieg wojny, należy dokonać rozróżnienia pomiędzy taktyczną a strategiczną interdykcją. Taktyczna ma na celu szybkie lub natychmiastowe wpływanie na wydarzenia, np. poprzez bombardowanie zaopatrzenia na trasie do aktywnego obszar bitwy. Strategiczna skupia się na długoterminowych korzyściach i zwykle celuje w ulice lub mosty. Różni się to od bombardowań strategicznych, gdyż nie są one związane z operacjami naziemnymi. Oblężenie to okrążenie wokół wrogiego miasta lub twierdzy w celu zablokowania jego zapasów i ucieczki przed oddziałami wroga w celu zmuszenia ich do poddania się z powodu niskich zapasów lub zaatakowania ich dobrze przygotowanym atakiem, gdy żołnierze budują linię fortyfikacji wokół oblężonego miasta. Nazywa się to kontrarelacją, gdy budują drugą linię fortyfikacji zwróconą w stronę przeciwną do fortu wroga, aby chronić się przed aliantami fortu, nazywa się to okrążeniem. Myszowanie. Otwarte ulice są bardzo ryzykowne dla jednostek piechoty, ponieważ czasami nie mają wystarczającej osłony, więc przebijają się przez ściany, aby dostać się do pobliskich pomieszczeń lub budynków. Atak powietrzny. Za pomocą samolotów lub helikopterów przedostaje się piechotę za linię wroga i atakuje go od tyłu. Desant czołgów. Składa się z jednostek piechoty siedzących na szczycie czołgu i schodzących z nich, aby walczyć pieszo dopiero w końcowej fazie ataku. Używają czołgu tylko jako środka transportu i chronią go przed bronią przeciwpancerną. Strzelaj i wiej. To taktyka artyleryjska polegająca na strzelaniu do celu i natychmiastowym opuszczaniu pozycji strzeleckiej, aby uniknąć kontrataków. Maszerujący ogień. To forma ognia tłumiącego, w której grupa maszerującej piechoty prowadzi ogień, aby wróg często chował się za osłoną, a ostatecznym celem jest zbliżenie się do niego i nawiązanie walki w zwarciu. Centralne odcięcie. To technika odwrotu stosowana we współczesnej piechocie, często gdy małe grupy piechoty muszą uciec przed większymi siłami wroga. Jest trochę podobna do techniki naprzemiennej osłony. Głęboka obrona. Strategia ta ma na celu raczej opóźnianie niż zapobieganie natarciu atakującego, opierając się na tendencji ataku do utraty impetu w pewnym okresie lub na tym, że obejmuje on większy obszar, gdy atakujący jest zmuszony rozproszyć się, aby pokryć większy obszar. Dzięki czemu obrońcy podczas kontrataku walczą z mniejszymi oddziałami. Spalona ziemia wiąże się z wycofaniem i zniszczeniem wszystkiego, czego może potrzebować wróg, np. źródeł żywności i transportu. Rosja używała tej taktyki przeciwko Niemcom podczas II wojny światowej, wspierana przez wielkość terytorium Rosji i mroźny zimowy klimat. Subskrybuj, by nie przegapić innych ciekawych filmów, zostaw lajka i napisz komentarz, jeśli spodobała się Tobie dzisiejsza sklejka wiedzy.